Dzień dobry moi mili. Dzisiaj, ponieważ ja lubię robić rzeczy, których jeszcze nigdy w życiu nie robiłam, to wymyśliłam sobie rano, się obudziłam i taka, taką miałam nagle myśl, że przejrzę z Wami te moje sadzonki zrobione w wodzie jakiś czas temu. Nie zaglądałam do nich wcześniej, bo, no bo ja lubię na żywioł. Zobaczymy razem, co tam się zadziało. I mam pomysł taki, żeby posadzić je wszystkie razem w jednej dużej donicy i zobaczymy, co potem z tego wyjdzie. Generalnie ja nie lubię takiego miszmaszu, wolę mieć takie pełne, jakby jedne rośliny, ale tak jak mówię, nigdy nie robiłam czegoś takiego, więc zobaczymy. Może mi się to spodoba, a jeżeli nie, to za jakiś czas je porozsadzam. Stwierdziłam, że warto spróbować taki eksperyment, bo po pierwsze, a nuż mi się spodoba, że każdy pęd jest inny. Po drugie, jestem ciekawa, która roślina będzie rosła najszybciej i bardzo chętnie po jakimś czasie zajrzę im w korzenie i zobaczę, czy któraś tam zdominowała, czy idą równo łeb w łeb, czy któraś szybciej rośnie. To jest taki fajny eksperyment, bo one będą mieć jednakowe warunki. To samo podłoże, ta sama doniczka, ta sama ekspozycja na światło, ten sam nawóz. I więc będzie można zrobić taki test, co sobie faktycznie szybciej rośnie i wreszcie rozstrzygnąć ten spór. A po trzecie pomyślałam sobie, że młode takie sadzonki, które dopiero mają odrobinę korzonków, potrzebują więcej wody niż dorosłe jakby pnącza. I zawsze to jest trochę, wiecie, że ja lubię dosadzać do doniczki, ale zawsze z tym jest lekki problem, bo te młode potrzebują wody więcej, bo po prostu nie mają jeszcze tak rozwiniętych korzeni i nie są w stanie tak efektywnie czerpać wody z podłoża. A te starsze z kolei potrzebują wody mniej i zawsze ja mam tam trochę taki lekki dylemat z podlewaniem, a tutaj będą same nowe, więc zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, czemu nie? Spróbujemy, przecież to nic nas nie kosztuje. No to po kolei, aż mnie rączki świerzbią, jestem sama ciekawa, co tutaj jest. Te nie są dawno wsadzone, ile myśmy ten to cieli z dwa tygodnie temu, więc może tych korzeni być to jeszcze mało, zobaczymy. Na pewno widzę, że to jedno epipremnum się nie przyjęło. Zobaczcie, bywa i tak, mimo że był węgiel w wodzie, końcówka zgniła, jest, tak właśnie wygląda zgniła końcówka i w ogóle zgniła sadzonka. Po to sypiemy węgiel, żeby zazwyczaj wtedy to się nie dzieje. E, zobaczcie, końcówka jest cała czarna, śliska, taka miękka, obrzydliwa, śluzowata, taka jak, wod-, jak kwiaty cięte, które postoją tydzień, dwa. E, no i widzicie, że liście też pożółkły i zbrązowiały na brzegach. E, no to się po prostu nie udało. Bywa i tak, trudno.
Tutaj drugi potosek też widzę, że podobnie. No słuchajcie, bywa i tak, to naprawdę po to zawsze robię tych sadzonek więcej, bo jak widzicie, czasami się coś nie udaje. No i to też jest normalne, nie ma co się tym przejmować. Ale, ale zobaczcie, trzeci potos jest już bardzo ładny. E, wyrósł mu już taki gigantyczny, no może przesadzam, ale <laughs> spory korzeń. Ten nalot to jest węgiel, to nie jest żadne zgniłe, tylko po prostu, widzicie, brudzi palce, to jest po prostu węgiel, tak się osadził tutaj na tym korzeniu. Yy, łodyga jest twarda, korzeń jest i zobaczcie, ruszył nowy, nowy przyrost nawet, więc to na pewno się nada, to już sobie przygotowuję do zasadzenia. Jak już jesteśmy przy potosach, to przejrzyjmy wszystkie. Tu, słuchajcie, też końcówka zgniła. O, widzicie, jaka ona jest flakowata, ale, ale, ale idą przyrosty i korzeń się wykluł, więc ja wezmę ostre nożyczki. One są, słuchaj, to są nożyczki do bonsai, więc są naprawdę fajne, ostre, możecie je u nas też kupić. One są e, przetarte spirytusem, czyściutkie, e, więc e, przytniemy ten, przycięłam tą mokrą część, może jeszcze troszkę. No jeszcze trochę tego zostało, ale znowuż jak to przytnę całkiem, to zniszczę korzeń. Dobra, zobaczymy. Zasadzimy i najwyżej się nie przyjmie. To też nic strasznego się wtedy nie wydarzy. Tutaj też jest ok, tylko też trochę tą końcówkę przytnę. No coś te potosy się tak zrobiły. Mm, dobra, patrzymy sobie co dalej. O, tutaj mamy Epipremnum pinnatum. E, ładnie się patrzę, bo ja na nim mam wełnowce, więc nie chciałabym na sadzonce też <laughs> w nową doniczkę zapodać wełnowców. Tu jest wszystko super twarde, nic się nie poślimaczyło na dole, korzenie są już całkiem, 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 no i widać nowy przyrost. Także zdecydowanie zasadzamy. Patrzymy dalej. E, tu też pinnatum. Tu się nic złego nie dzieje, ale jeszcze nie, nic tutaj, żadnych korzonków, nic nie ma, więc wraca do wody. Niech się jeszcze poukorzenia. Tutaj e, Epipremnum pinnatum variegata, to samo, to samo. Nic złego się nie dzieje, ale jeszcze nie ma korzonków, więc jeszcze się ukorzenia. To, o, widzicie, szczytówka, to jest właśnie to, co Wam kiedyś mówiłam na którymś filmie. Sadzonki pędowe nic jeszcze nie ruszyły, a sadzonka szczytowa, proszę bardzo, jest korzonek. One zawsze są bardziej aktywne i takie bardziej do wzrostu skore, dlatego też są droższe z reguły. Zasadzimy. Trochę ten korzeń jest jeszcze taki mikry, ale ponieważ, tak jak Wam mówiłam, Będę je sadzić same sadzonki i będę je mocniej podlewać. I nawet się zastanawiam, czy nie kupić klosza takiego szklanego i ich nie przykryć, więc myślę, że sobie poradzą nawet z takim małym korzonkiem. Do dorosłej, do, do doniczki z dorosłymi okazami, którą polewa, podlewam bardzo rzadko, nie wsadziłabym jeszcze takiego małego korzonka na pewno, to by było za wcześnie, po prostu ta sadzonka by uschła. Natomiast tak jak mówię, ponieważ tu będę je mocniej i zraszać, i podlewać, myślę, że warto się pokusić i powinien dać sobie radę. Tutaj mamy Global Green, zobaczcie jaki piękny. No i tutaj też już idą korzeniska, jeszcze tutaj taki malutki, więc myślę, że spokojnie posadzimy. Tutaj jeszcze jedno Pinnatum variegata pędowa i widzicie, stoi, nic się jeszcze nie zadziało, więc jeszcze się moczy. Tutaj Pinnatum też jeszcze nic. Kolejna variegata, no coś tutaj się troszkę kluje, ale jeszcze niech sobie postoi w wodzie. Tutaj mamy Enjoya. I co z tym Enjoyem? Są, zobaczcie, są korzonki, tak jak mówię, do normalnej doniczki jeszcze za wcześnie, ale do takiej sadzonkowej myślę, że można spróbować. I też tutaj widać już nowy przyrost, widzicie? Także fajnie to wygląda. O, to pinnatum puściło wielkiego korzenia. Wełnowca nie ma. O, i tutaj się kluje też nowy pęd. Ciach do doniczki. Ten Enjoy jeszcze nic, wraca do wody. Jeszcze sobie postoi troszkę. No, ten też. Jeszcze, jeszcze niech się poukorzeniają. Dobra. Lecimy z drugim pojemnikiem. To jest trochę starsze, dłużej siedzi w wodzie, oprócz Sansevierii. Sansevieria mi się urwała niechcący, więc postanowiłam ją ukorzenić. Dobra, tu mam e, szczepki pobrane z tego gigantycznego, nie wiem czy pamiętacie, jak były u nas takie gigantyczne filodendrony skandensy, e, to jak je sobie rozplątywałam, to tam kilka było połamanych, kilka mi się snuło po podłodze, więc porobiłam trochę sadzonek. Jak widzicie, już się ładnie ukorzeniły, no bo to już jakiś czas minął, z półtora miesiąca, może i dwa. Tu widać nawet nowy pęd wychodzi, tutaj też, tutaj też, także no, na pewno już można je posadzić. Tutaj to samo, oberwiemy tylko tą pochewkę, która... Sta- to, to słuchajcie, te takie brązowe e, łuski jakby na... O, zobaczcie, ta była w wodzie, a ta nie. To te brązowe łuski, które są na pnączach, na łodygach, e, czasem Was niepokoją. Nawet kiedyś <laughs> dostaliśmy takie oskarżenie, że, że Wam sprzedaliśmy podsuszoną roślinę. Słuchajcie, to są takie pochewki, które ochłaniają nowe wychodzące pędy i liście i one po prostu tak brązowieją, jak już spełnią swoją funkcję.
E, możecie je obrywać, jeżeli was denerwują, ale w każdym razie to jest coś zupełnie normalnego. Popatrzcie, tu nie ma liścia, <laughs> gdzieś odpadł, ale korzenie są i idzie nowy pęd tutaj ładnie już wylazł. Także sadzimy. Nie wiem, czy te skandensy nie zdominują wszystkiego, no ale zobaczymy. A to co to jest? To jest jakiś filodendron. Skąd ja go wzięłam? Chyba... A, tam z góry. No, to nie, to jeszcze nie jest gotowy. Dobra. E, no, tutaj to samo, już bardzo ładnie. Tak się zastanawiam, czy te skandensy sadzić razem z resztą, bo nie wiem, czy one tutaj... Ale dobra, zobaczymy, ile mi tego wyjdzie. Mikans, zobaczcie, mikans też już ładnie puszcza tutaj korzonki. O, i nowy przyrost też idzie. Myślę, że mo- możemy go wsadzić. Jeszcze potoski. Potos nie zgnił ten, ale jeszcze nic tu nie wypuścił, więc wraca do wody. Ten też jeszcze nic. Ten też jeszcze nic. Coś te potosy jakieś leniwe, słuchajcie. No tu jest taki mikrokorzonek, to myślę, że jeszcze niech się poukorzenia. Trebi, trebi. Korzonek jest super mikry. Niech jeszcze poczeka. Już, chociaż chciałabym go też posadzić, ale dobra, będziemy cierpliwi. O, o, a ten mikan spuścił pięknie. To już z całą pewnością sobie poradzi. Trochę, widzicie, grubszy kawałek pędu yy, i od razu sobie lepiej poradził. No i ten trebi jeszcze też nic, no to trudno. Nie to nie. Popatrzcie, popatrzcie jak Sansa puszcza. Ona, ja ją wsadziłam, no nie wiem, tydzień temu. Pięknie. I wiecie co zrobiłam? E, dwie doby ona stała, e, leżała sobie po prostu i schła, żeby nie zagniła. I dopiero potem jak przeschła dwie doby, to ją wsadziłam do wody. No to uważajcie, zwłaszcza możecie to robić przy wszystkich sadzonkach, że tam dobę czy dwie je posuszyć, ale na pewno róbcie to koniecznie przy sukulentach, żeby one i przy kaktusach, żeby po prostu te rany obeschły i potem nie gniły. No to też idzie. I ten też. Tak cały czas gadam do Was, ale jednocześnie myślę, czy nie posadzić tych skandensów osobno. Nie wiem, nie wiem, mam dylemat. No tutaj też ładnie. Zobaczcie, ile tego jest. Dobra, zobaczymy, co w ostatniej i wtedy zapadnie ostateczna decyzja. E, tutaj marbel, on już stoi bardzo długo w wodzie. E, tu moje kokedamy, niestety one miały dwa lata e, i wszystko jakby z nimi w porządku było, tylko sznurek zgnił niestety, <laughs> od, no bo podlewa się je przez moczenie w misce. No i po dwóch latach sznurek sparciał, zgnił. No i musiałam niestety rozplątać te kokedamy i wyjąć z nich roślinki. No, może sobie jeszcze kiedyś zrobię, ale przynajmniej ich nie wyrzuciłam, tylko właśnie sobie je teraz posadzę. Tutaj chyba drugi, druga część tej kokedamy.
Dobra, co tu mamy dalej? Mamy Enjoya. Wiecie co, tu jest tylko taki jeden, ale te korzenie powietrzne ma takie całkiem spore ten kawałeczek, więc spróbujemy go posadzić, zobaczymy, co się dzieje, co się stanie. Nie ma co się bać, słuchajcie, najwyżej nie wyjdzie. O, tu się splątały. Jest kolejny marbel, ładne, duże już korzonki, także sadzimy. Tu jest ten filodendron. No, nie wiem, czy coś z niego będzie, ale z całą pewnością nie jest gotowy jeszcze. Tu kolejny skandens i kolejny skandens. Tu jakaś pochewka. Ten Enjoy jeszcze sobie poczeka. To słuchajcie, są moje decyzje subiektywne, no to wiecie, to nie jest tak, że on na pewno by sobie już nie dał rady, albo wszystkie, które są tu, na pewno sobie dadzą radę. No ale życie to sztuka <laughs> wyborów, jakieś decyzje trzeba podjąć i czas pokaże, czy były słuszne. No i tu mam Rhaphidophorę tetraspermę. Ja ją przycięłam, bo po prostu, no, duża była. Po, korzenie powietrzne ma, ale ja bym jeszcze jej dała chwilę. Niech sobie jeszcze poczeka trochę dziewczyna. A tego Enjoya też jeszcze zostawimy. Niech się korzeni. Widzę, że będę musiała tam zaraz wody dolać. I tu mamy co? Złociste. Epipremnum złociste. Trochę przytnę końcówkę, bo się maśli. Hmm. No wypadałoby jeszcze poczekać, ale nie mam tu jeszcze złocistego, więc co tam. I ten Enjoy jeszcze czeka. Dobra, za pamięci doleję tu wody, bo jak siebie znam, to potem zapomnę, a już tam jest prawie na dnie. Fajne jest to, że jak się używa węgla, to nie trzeba zmieniać wody, tylko się <laughs> dolewa. To jest dużo wygodniejsze. Zanim uży- zaczęłam używać węgla, to trzeba było tą wodę co chwilę wymieniać, bo ona się, no wiecie, taka robiła, taka bla, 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 bla. Mętna i pełna bakterii. No dobrze, czekajcie, żeby mi ten, ta sansa oka nie wykuła. Postanowiłam posadzić je razem. Najwyżej będę za miesiąc je rozsadzać. Co tam? Raz się żyje. I teraz co ja sobie tutaj użyję? Zmieszam sobie, bo normalnie bym raczej je posadziła w podłoże do monstery albo do filodendronów, w jakiś taki bigosik. Choć z mojego doświadczenia wynika, że pnącza sobie w podłożu uniwersalnym z perlitem też bardzo dobrze radzą.
Ale ponieważ to są sadzony i są młode i tak jak Wam mówiłam, lubią mieć trochę bardziej wilgotno, to ja sobie zmieszam trochę podłoże uniwersalne. Przy okazji pytacie, to nasze uniwersalne z Jungla jest już z perlitem, czyli jak Wam mówię, że sadzimy w podłoże uniwersalne z perlitem, to mówię tak generalnie, <laughs> tak? Że kupujecie, macie jakieś tam podłoże i domiesz-, do, do, mieszacie z perlitem, natomiast junglowe już ma perlit, więc już nic nie musicie tam mieszać. Jest to gotowe do użycia. I zmieszam większą część podłoża uniwersalnego z mniejszą częścią podłoża do monstery. No i tak w takiej mieszance sobie mm, posadzę. Ja to wiecie, jak to ja na oko. Często mnie pytacie o proporcje dokładne. Wydaje mi się, że to nie ma takiego aż znaczenia, żeby to, no nie wiem, no słuchajcie, to też każdy ma swoją praktykę, swoje doświadczenia i swoją teorię z roślinami. Nie ma takiej jednej obowiązującej prawdy. E, takie większe grudki to ja lubię tak, wiecie, roztegować. E, więc wasze doświadczenia mogą być zupełnie inne i możecie zupełnie inaczej robić niż ja. Być może Wam się sprawdzają precyzyjne mieszanki, tak jak u nas w domu to Szymon tak lubi. On się zawsze denerwuje jak przy gotowaniu, że na oko, jak na oko, na oko, bo proporcje, proporcje. Ja zawsze robię wszystko na oko i ziemię też <laughs> zawsze mieszam na oko, bo tak mniej więcej właśnie na oko widzę, jaką ona ma konsystencję. No więc nie jestem dobrą osobą, żeby pytać o proporcje, wybaczcie mi. Ale oczywiście możecie próbować, kombinować, robić doświadczenia, zobaczyć, co się Wam bardziej sprawdza. Widzicie, to podłoże do monstery jest zdecydowanie bardziej sypkie. Tu jest dużo perlitu, keramzytu, chipsów, kory, więc ono jest takie bardziej sypkie i rozluźnione. Ono nie ma takiej konsystencji, że moglibyście z niego lepić jakąś kulę ala śniegową, tylko ono jest bardzo sypkie. Dobra, taką grudkę też rozwalamy. No i ja po prostu sobie tą moją łopatką to wymieszam. Tak mniej więcej. Wiecie, jak ciasto na muffinki. Nie musi być dokładnie, bo, z-, bo zrobi się twarde. Nie no, że śmieję się, oczywiście nic się, to muffinki się robią twarde tutaj. Jak chcecie, możecie wymieszać dokładnie. Nic nie stoi na przeszkodzie. Słuchajcie, ja nie używam nigdy keramzytu na dno jako drenaż. W ogóle nie używam drenażu. Co oczywiście nie znaczy, że nie możecie, bo możecie używać drenażu, nikt wam nie zabroni i też wiem, że się sprawdza. No dobra, tyle sobie mniej więcej tego dałam. I teraz co? Jakiś taki bukiecik tutaj, może jeszcze troszkę. Jakiś taki bukiecik sobie ułożymy z tego wszystkiego.
I potem to zasypiemy. No i tak to mniej więcej wygląda. Sporo tego podłoża jest, spora doniczka, ale zauważcie, że no roślin jest też sporo, stąd ten wybór. No już w mniejszej byłoby, myślę, ciężko. Zaczniemy może od tych dużych skandensów. Nie będę robić aż takiego totalnego miszmaszu, tylko yy, no, gatunki razem powkładam, nie tak całkiem. No i co, po prostu delikatnie wciskam je w podłoże i zaraz jeszcze będę trochę zasypywać. Staram się to robić z wyczuciem, żeby tych delikatnych korzonków nie połamać. Zauważcie też, że ta ziemia jest bardzo pulchna, ona nie jest zbita, więc, no więc też nie ma takiego ryzyka mocnego połamania. No i tak tutaj, o, jak jakiś taki większy korzeń wystaje, to go staram się od razu zasypać, bo niedobrze, żeby korzenie wystawały, no bo wiadomo, uschną, tak? No i tu robimy sobie takie skupisko skandensowe. <laughs> Z jednej strony doniczki. Sporo tego jest. No jestem ciekawa, jak ten eksperyment wyjdzie, czy te skandensy pozwolą tu w ogóle reszcie ekipy żyć. No, zobaczymy, raz się żyje. Dobra, już prawie koniec skandensów. Jeszcze chyba tutaj tylko ten jeden został. Ok. No to co, to teraz mikansy może damy naprzeciwko, bo też są takie ciemne, a pomiędzy damy coś jaśniejszego, żeby nam zakontrastowało. To oczywiście mój subiektywny wybór, bo jakiś muszę podjąć tutaj. To nie znaczy, że tak trzeba albo że tak jest lepiej. Dobra, teraz marble, bo też mam ich sporo. Może marble damy bardziej w środek, bo coś trzeba w środek dać. O, zaczyna się wypadanie. Dobra, przysypiemy od razu tego marbla trochę, żeby nam się tu już nie ruszał. Następny marbel. Też go od razu troszkę przysypiemy. Dobra. I kolejny. Tu może trochę tak z tym skandensem wymieszamy. Odrobinę. Cyk. Jeszcze marbel, ale tych marblów jak mrówków. Dobra. Potoska może tutaj z brzegu, żeby z tym marblem tak ładnie sobie współgrał. Jakoś mi pasuje tu. I jeszcze jeden. No słuchajcie, trochę tych sadzonek jest. Jestem bardzo ciekawa, co to wyjdzie z tego. No, tak jak mówię, jeszcze nigdy tak nie robiłam. Do odważnych świat należy.
Dobra. Eee, I co tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze, mamy tego variegata. To może go damy, miałam nie mieszać, nie? Może go damy tu. Tego wariata variegata. Okej. Od razu bym go przysypała, bo on mi tak średnio tam się trzyma. Zielone. Nie, najpierw może Enjoye, bo jest ich więcej. Enjoye dam tutaj bliżej siebie, bo tu mam więcej miejsca, a ich chyba jest całkiem sporo. Podsypię, zrobię taką górkę, bo one są mniejsze, krótsze w sensie. Dobra, jeszcze jeden tutaj. Enjoyek. I cóż zostało? Został pojedynczy global. No to może go, już mi się miejsce kończy, może go tu damy, tego globala. I zostały dwa pinnatum. No i widzicie, jak się ciasno <laughs> zrobiło w tej doniczce? Już ciężko coś tu wepchnąć. Może, może, czekajcie, wam obrócę i wam pokażę. Mm, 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 mm. Chyba jednak wymieszam <laughs> trochę je, bo tu mi okazuje się, że, że trochę te skandensy najrza- najrzadziej posadziłam i na inne trochę brakuje miejsca, więc jednak trochę je ten wymieszamy. Dobra, ostatni, słuchajcie. I teraz, no wchodź tam. Troszkę podsypię podłożem uniwersalnym to wszystko, żeby jeszcze się upewnić, że żadne korzenie nie zostały odsłonięte. Ale zobaczcie, już nie będę tego ubijać w ogóle. Tak bardzo luźno sobie sypię, po to, żeby jak tam już może gdzieś jakieś nowe pędy wychodzą, żeby ich nie zabić tą ziemią, nie, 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 nie zaściskać, żeby ich nie połamać, nie pouszkadzać, żeby jakoś tak mi się, tak mam taką czutę, że lepiej im będzie, jak będą miały tutaj luźno, niż jak będą miały ubite. Normalnie jak sadzę dorosłe rośliny, to jak najbardziej tą ziemię wokół łodyg ubijam palcami, ale jakoś tak przy tych sadzonkach mam taką czutkę, żeby im zostawić luz. Wiecie, nie muszę mieć racji. <laughs> Czas pokaże, czy miałam dobrą czutkę, czy nie. Dobra, staram się wszędzie te liście i łodygi poodsłaniać i wszędzie sobie tej ziemi nawsypywać. No chyba klosz tutaj niekoniecznie, bo te skandensy są tak długie, że nie wiem, jak dużo musiałabym mieć ten klosz. Także będzie się trzeba bez tego klosza chyba obyć. Poupewniam się, że wszędzie dosypałam. O, tu jeszcze troszkę można. I też wiecie, jak, jak zaraz podleję sobie to wszystko, to ta ziemia też się sama ułoży trochę. To nie jest tak, że ona będzie taka, tylko pod ciężarem wody ona też trochę osiądzie, więc dlatego się tak też nie przejmuję tym ubijaniem.
Tu jeszcze trochę na brzegach podosypuję wszędzie. A te marble na środku też im trochę jeszcze trzeba. O, liść. Starajcie się, jak sadzicie, tak robić, żeby liście nie dotykały ziemi, a na pewno, żeby nie były zakopane, tak jak mi się tutaj marbel zakopał, bo te liście, które mają kontakt z wilgotnym podłożem, na dziewięćdziesiąt procent Wam się tak zawilgocą, poplamią i z czasem odpadną. Więc starajcie się tak sadzić, żeby same łodygi dotykały ziemi, a liście nie. Dobra. No i na koniec, słuchajcie, podleję. Podleję bardzo delikatnie, maleńkim strumyczkiem i tylko troszkę wody, ale za to wszędzie. To jest kluczowe. Pamiętajcie, już Wam to mówiłam dużo razy, ale to jest super ważne. Pamiętajcie, że nowa ziemia bardzo mocno chłonie wodę. Ona jest taka jeszcze nienasączona i to pierwsze podlanie po prostu jak gąbka i czasem może się zdarzyć, że tym pierwszym podlaniem sobie załatwicie roślinę. Więc to naprawdę tej wody jest, leję bardzo niewiele, ale za to staram się wszędzie dotrzeć, właśnie po to, żeby nie zostały nigdzie takie dziury powietrzne między korzeniami i żeby ta ziemia się tak ładnie tam osadziła. No i też, żeby każda sadzonka trochę tej wody na początek dostała. Ale naprawdę bardzo malutko leję. Dobra, no tak to się prezentuje. Powiem szczerze, na razie mi się to bardzo nie podoba. Jest <laughs> bałaganiarski miszmasz. Wygląda to średnio, popatrzcie. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie, jak zaczną rosnąć. Jeżeli nadal mi się nie będzie podobać, to po prostu je porozsadzam, porozplątuję korzenie. I wiecie, ja mam z każdej z tych roślin co najmniej dwie doniczki w domu, więc nie będzie żadnego problemu. Po prostu te pojedyncze pędy podosadzam do innych doniczek i już. Ale taki eksperyment jakoś miałam chęć zrobić. Dajcie znaka, co myślicie. No i za jakiś czas Wam zrobię, nie wiem, czy jakąś relację, czy przy okazji innego filmiku pokażę, jak tam im idzie. Pewnie część pędów się nie przyjmie, bo to też jest normalne. No ale sama jestem ciekawa, zobaczymy sobie, kto wygra ten wyścig i będzie rósł najszybciej. A przy okazji Wam chcę jeszcze coś pokazać. Takie ostatnio mamy skandensy Lemon Lime w dżunglu. To są dwie sztuki, tylko i wyłącznie dwie sztuki z tych małych. Po prostu jak to zobaczyłam, to musiałam wziąć. Bardzo gęste sadzonki i gigantyczne liście i zobaczcie, tylko dwie sztuki, one przecież nie są drogie. I jak pięknie wypełniona doniczka. No ja już się nie mogę doczekać, aż się zaczną bardziej zwieszać. Już się gapię na nie w kółko, super mi się podobają. To taka tylko przy okazji taka autoreklama, ale no uważam, że naprawdę warto to zareklamować w tym momencie. No i co? I na dzisiaj to tyle. Jak zwykle zostawiam się z toną bałaganu do sprzątnięcia. Dajcie znaka w komentarzach, co myślicie o takim dziwacznym pomyśle i do zobaczenia następnym razem.